Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ćwierćfinał. No i naszymi gośćmi są Kamyk, którego witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Aha, ostatnio też doszedłem do ćwierćfinału, co prawda tam odpadłem, ale było tylko osiem osób czy tam coś, więc w sumie to ta sama runda. Boję się odpaść. Dzień dobry.
Zobaczymy, czy przeskoczy. Jego rywalem będzie Pyka.
Witam serdecznie.
Dobrze pykasz w FIFA? Dobrze, dobrze pykasz? Dobrze pykasz?
Pykam nieźle, ale tak do listopada, więc yy, ostatnie, ostatnie terminy są na moje dobre granie.
<laughs> Czyli jeszcze się łapiemy, jeszcze się łapiemy. Słuchajcie, panowie, jeżeli wy, jeżeli jeden z was wygra tutaj już jakiś meczyk, to ma pewny hajsik.
No dobra, pyka, zacznij, wybierz mi jakąś dobrą formację. Wszystkie są dobre, powiem ci tak.
Yy, dobrą formację. Wszystkie masz dobre.
Tak, tak, tak.
No to ci wybieram trzecią.
A i faktycznie.
Trzecią, w porządku. I nie zmieniasz, wybierasz po prostu trzecia jest dobra.
Tak, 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 tak.
No dobrze, dobrze. A ty jak tam u ciebie? Jakaś piątka z tyłu, jakaś
U Pyki też nie
No właśnie,
trójka z tyłu, coś jest?
jest źle.
powiem ci tak, no jest i trójka, i piątka, no i możesz wybierać.
O, już
Yy,
Wiesz co, odpłacę ci tym samym, czyli wybierz trzecią formację.
tutaj.
no dobra, no niestety, niestety.
Oj. <laughs> Oj, oj, oj.
Okej, okej, kapitanowie, no dobra. To teraz ja tobie. Mm, co powiesz na jedynkę?
Uuu, ciekawy kapitan.
Jest w porządku u ciebie?
Yy, czy u mnie jedynka jest w porządku? No najgorsza z tych pięciu, co mam niestety, ale dalej w porządku.
No to wybierz ją, dobra, to niech będzie jak najgorsza.
No dobra, niech będzie. To u ciebie... Yy, A kapitan, kapitan, to dobra, niech będzie yy, piątka, tak?
Tak.
Dobrze mówię pięć, dobrze.
No, okej, dobrze, dobrze.
Niech będzie.
Też, też nie jestem zawiedziony, aczkolwiek idzie od razu na ławkę, to, to ci zdradzę, że to nie mam jej, nie mam jakby w takiej formacji, gdzie ta karta mogłaby
Mocny początek Neymar versus Hansen.
Jasne, okej.
już zostać użyta. No dobra, to zaczynamy zabawę. W takim razie ja tobie.
To ja... z- To może ja za zacznę od bramkarza i wybieraj ty teraz.
Dobra, <laughs> zaczynasz od bramkarza. Dobrze, że mi mówisz, to, to podajesz mi, wiesz.
Tak, tak. No.
E, wiesz co, wybierz sobie czwórkę. Myślę, że będzie spoko, ta kobieta na czwórce.
Okej, okej. Faktycznie trafiłeś z kobietą.
No, podgląd mam, wiesz, bo już tak
Aha, aha.
<laughs>
naprawdę aniołek mi podsyła tutaj, wiesz, na
Nic nie
To ładnie, to ładnie się
Instagramie. <laughs>
podsyłam.
zgadaliście.
No dobra, to dawaj ty mi. Mam, masz do wyboru napastnika albo napastniczki, tak ci powiem.
No powiem tak, jest tu ciekawie, kilka ciekawych wyborów.
Yy, no to prosiłbym tą napastniczkę z czwórki.
No niestety, trudno.
Oj, oj, oj.
Niech to będzie ta
Oj, oj, oj. Hansen plus
Dobra.
Ewa Pajer.
Son.
No to ja lecę dalej po obrony, po kolei.
Dobra. No dobra, dobra, dobra. Co my tu mamy? Bo tu muszę sobie przypomnieć, e, że mam...
Uuu, u Pyki ciekawe. Mocne, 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 ciekawe karty.
Dobra. E, wybierz sobie trójkę. Wybierz sobie trójkę.
No niech będzie, kurczę.
Co jest grane? Co to będą za składy?
<laughs> Coś czuję, że nie jesteś zadowolony. To dobrze, to dobrze.
<laughs> No trudno, trudno się mówi, no.
<laughs> Neymar, Ronaldo.
Yy, to y, ja tobie, tak?
Tak, tak, tak.
Ale jakie to są wybory?
Yy, wydaje mi się, że, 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 że ja już zaatakuję jakąś miną.
Dobra.
Uuu, uuu, to dobry moment.
Czyli najgorszy overall, tak? Z tego co yy,
E, aniołek.
Tak, jest, to jest najgorsza, najgorsza karta.
kojarzę.
No i w tym przypadku najniższy ten najgorszy overall to jest jedyneczka.
Czyli jedyneczka. Dobrze.
No dobrze.
Okej.
Takie miny to mi sać, powiem ci. <laughs> Nie jest źle.
Aha, no to ładnie.
Ale z drugiej, z drugiej strony
No próbuję, próbuję
Akurat były,
uratował.
coś, ale...
do, były lepsze wybory, ale, ale dobra. E, dobra, no to ty weź piątkę.
Dobra.
Bo tak się zastanawiam, patrzę kątem oka, co tu mogę użyć, ale dobra, na razie nie. No i teraz ty, ty dla mnie.
Ja dla ciebie to też piątkę w takim razie. Tak ci odpłacę.
Dziękuję, dziękuję. Okej, nie, na razie, na razie zero zgrania, ale, ale myślę, że chłopaki się dogadają już niedługo.
Proszę bardzo. Nie, ja w ostatni mecz grałem na siedmiu i wygrałem, także nie ma problemu.
Okej, dobra. E, co powiesz na kart... Wiesz co? Dwójkę, dwójkę, dwójkę. Czuję dobry vibe od dwójki.
No, super vibe jest od dwójki.
<laughs>
Naprawdę.
Najlepszy. No to wiesz, wiesz, wiesz.
Toaletki jakaś.
Yy, no dobrze, to może...
<laughs>
Może... Ile jeszcze kart nam zostało? No nie, trochę zostało. To ja, ja bym prosił jedynkę od ciebie.
Trochę jest. Słuchaj, to... O, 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 o.
No tak powiem ci...
Chyba będzie karta.
Dobrze jest u ciebie?
No teraz, teraz cokolwiek nie wybierzesz, to, to, będziesz, to będzie lipa.
O.
Co oczywiście dla ciebie w meczu.
Aha, <laughs> to piąteczkę.
<laughs> Pu, pu, pu.
Piąteczkę poproszę.
O, no i witam.
<laughs> Jest i jest i on, Moniaki Williams.
To ta lipa najlepsza?
Nie najlepsza, ale druga najlepsza.
Okej, okej.
Yy, dobrze, to może zagramy Prawda Fałszem.
O.
Yy, czy masz jakąś specjalną kartę z tych pięciu?
Aniołek odpowiadać?
Tak, prawda.
Tak, prawda.
Okej. Hmm.
Czyli trzeba uważać.
Hmm.
Jak teraz to rozegra pyka. Po użyciu prawda fałsz, zobaczmy.
No to jeden.
No i super, zawsze kiedyś zawodnik drużyny sezonu, toty, były toty.
Uuuu, wow. Hm?
Aha.
Ach, okay, okay, aha. E, no dobra, dobra, pyka, powiem ci tak. Dobra, poproszę szeptaniołka
Tak.
Hmm.
e, i poproszę o odkrycie karty na pozycji numer trzy.
Moi drodzy, odkrywamy kartę numer trzy. Na pozycji numer trzy znajduje się pani z overallem osiemdziesiąt dwa, Salvai na pozycji Jesio. Juventus Turyn, siedemdziesiąt trzy tempa.
E, poproszę to i poproszę minę do tego, w sensie, żeby, żeby wybrał trzy po prostu.
Okej, okej.
W sensie...
Ładny, ładny kombos.
Ale miny się... Y, impostora.
A nie, mina, a nie, nie, to impostor, przepraszam,
Tak?
Impostora,
impostora, tak, tak.
Okej, czyli to oznacza, pyka, że będziesz musiał tą kartą grać do końca meczu.
impostora, okej. Tak, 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 wiem, wiem, wiem. Powiem w takim razie szczerze, że zrobiłbym chyba takie, taką samą wersję, tylko że co masz pod jedynką? Szeptaniołka w sensie?
Tak jest, jestem tutaj. Odkrywamy jedynkę.
Tak, tak, tak.
Tak? Dobra, pod kartą numer jeden u Kamyka jest Fabinho, osiemdziesiąt dwa overall, pięćdziesiąt osiem tempa.
Eee, no to w takim razie to samo wybiorę, czyli impostora.
Także Kamyk, będziesz musiał grać Fabinho do końca meczu.
Ale on ma cienia na sobie, człowieku. On będzie biegał szybciej.
<laughs>
Bestia, bestia.
Bestia, normalnie.
Nie no, nie oszukujmy się, ale w tej Fifie te tempo jakoś ma mniejsze znacznie
No, tych dwóch S P D.
To zdecydowanie, zdecydowanie.
znaczenie niż...
No dobra, dobra. Cieszę się, że zgapiłeś moje taktyki, znaczy, że one są dobre.
Dobre są, dobre są, trzeba, je, trzeba się trochę inspirować.
<laughs> No dobre, to ja zagram u ciebie teraz miną, czyli wybierasz najgorszy overall.
Mm,
Dobra, w tym przypadku musisz wybrać...
tą.
Kurczę, tylko że to jest karta specjalna. Więc tutaj uznamy kartę najgorszą na pozycji numer jeden.
Aha, no to ciekawe, tutaj widzę zmiana nagle reguły. No trudno, trudno.
<laughs>
No dobra, to ja teraz tobie wybieram czwórkę.
Mhm. No i pięknie. Na razie to wygląda co najmniej tak jak ostatnio. E, e, dobra, co powiesz na dwójkę? Dobra, weź dwójkę, to nawet nie... Dwójka, dwójka, dwójka.
Uuu, to jest dobra karta.
Dobra, dobra, niech będzie.
Bo też jest on na S O, więc spoko.
To ja tobie od razu szybko skontruję też dwójką.
Dobrze, dobrze.
Uuu, dobra karta za dobrą kartę.
Cieszy mnie to. Mm, słuchaj, e, co powiesz na, na czwórkę? No, wybiorę, nawet nie wiem co powiesz, czy dobrze, czy nie, ale, ale weź czwórkę.
No okej, czyli wybierasz po prostu. Dobrze, nie ma problemu.
Tak, tak.
No to co? To ja ci wybiorę cztery znowu.
Okej, okej.
Uuu, to jest, to jest dobra obrona. Bez grania, ale jest okej.
Dwa zgrania na razie, idzie, idzie dobrze, idzie dobrze.
<laughs> Hej, bez kitu, dwa zgrania.
Ja nawet nie patrzyłem.
<laughs> e,
Się boję strasznie tego.
Ciekawe karty u Kamyka.
Okej. Um, to ja u ciebie wybiorę czwórkę, a u mnie poproszę jeden z trzech i będzie to trójka, czwórka albo piątka.
Mhm.
Którąś z tych.
Co? Na takich kartach?
trzy, cztery, pięć, tak?
Tak, tak, tak.
Tak jest, także trzy, cztery lub pięć to wybierasz P K.
Yy, trzy, cztery, pięć, no to wybierzemy ci pięć.
Okej, Kamyk, piąteczka dla ciebie.
Tak jest.
Dosyć kontrowersyjnie wydaje mi się, że na takich złotych kartach...
E, dobra, dobra, dobra. Jeszcze prawda czy fałsz mi zostało.
Hmm.
Mam jeden, jeden z trzech, ale to może zostawimy sobie jakąś petardę na koniec.
Niech będzie, na razie. Tak. <laughs> Właśnie ja się boję czasami, że wiesz, że to nie przyjdzie nigdy, nie? E, dobra, weź jedynkę, weź jedynkę. Ja...
Dobra. Yy, to... No co? To tobie też jedynkę wezmę.
No i okej, dobra. Prawda, fałsz. E, okej.
Dobra, jestem.
To teraz prawda, fałsz. E...
Zadaj dobrze to pytanie, Kamyk. Tak, wracając do poprzedniego odcinka.
No właśnie wiem, ostatnio... Tak, tak, tak. Czy na jedynce bądź dwójce jest najgorszy wybór z tych pięciu?
Fałsz.
Y, Ja mam... No właśnie. Okej.
Dobra, to wybieram czwórkę.
Dobrze ogarnął.
Bestię wybrałeś, bestię.
<laughs>
No dobrze, niech będzie.
No dobrze, dobrze. Ym, no to ja szybko ci rzucę dwa.
Okej, myślałem, że szóstkę mi powiesz. <laughs> Szóstkę, szósty wybór. E, no dobra, to jedziemy dalej. E, ja ci wybiorę czwórkę.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu żadnego.
Nie mam problemu. Dwa razy czwórka.
Y, Dalej, dalej, zobaczmy, co tu dalej. Y, No to ja ci wybieram trzy.
Okej, niech będzie. W takim wypadku... A ja tobie teraz dam nawet wybór, bo jestem miły. Między dwójką a piątką sobie wybierz.
Między dwójką a piątką.
Tak, tak, tak.
Kamyk taktycznie, bo będzie chciał dostać w rewanżu na tych wyborach.
Eee, No to dzięki mega.
Nie ma problemu. Nie ma problemu. Ja jestem zawsze miły.
To, to może, może ja się powinienem odegrać też tym samym.
Jak chcesz.
To między jedynką a piątką wybierz.
No dobra, skoro tak, to, to, to niech będzie.
Uuu, ojoj.
To wybiorę sobie tego zawodnika.
Dalot ma elo z tego co kojarzę.
Okej.
No,
Mhm.
Tak, jeszcze na cieniu.
dalej czekam na tego, na tego Bęgiera, ale nie widzę, że...
<laughs> Ja właśnie dlatego... E, dobra, to weź trzy. Trzy tym razem.
Okej.
Okej.
Makenisem osiemdziesiąt, ale tutaj u Kamyka jest niezły teraz wybór.
Okay. Ja tobie daję piątkę.
Oj, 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 jeszcze pod zgranie, idealnie.
No dobrze, dobrze. Niech będzie i tak.
No, u Kamyka się robi naprawdę niezła ekipa.
Całkiem, całkiem się to zaczęło układać w jakąś całość. E, to dla ciebie jedynka, bo dawno nie było. Dawno coś, coś czuję, że dawno nie było.
Hmm. Okej. Właśnie nie wiem, którego numeru dawno też nie było.
Uuu, teraz u Pyki jest jeden z trzech, tylko czy warto to użyć?
Yy, więc chyba wybiorę cztery u ciebie.
Hahaha.
Okej, okej, niech będzie.
I teraz pytanie, co zrobi Pyka, bo naprawdę jest, jest ciekawie.
W takim razie wracamy do twojego składu, a tam dwójeczka jak znalazł będzie, co?
Uuu.
No, no nie jest zła, nie jest zła.
No dobra, to bierz, bierz.
No ciekaw jestem, czy tą kartę kiedyś wykorzystam.
Nie powalczył tutaj.
To jedynkę u ciebie szybko.
Uuu, a teraz czekajcie.
No dobra, dobra, dobra.
Tylko że też znowu taka jedna karta w sumie.
Ile ci zostało wyborów? U mnie pięć plus ten menadżer.
Yy, u mnie pięć plus menadżer też, no.
Też pięć.
No to dobra, dobra, to jedziemy u ciebie. Czekam aż wiesz, w końcu jeden z trzech wybierzesz.
Uuu.
E,
Właśnie kurczę, nie wiem, czy, czy już nie używać, bo tak naprawdę tragiczne karty są y, strasznie.
Hmm.
czwórkę, czwórkę poproszę.
Okej. Okay. To ja u ciebie poproszę y, trzy.
Oj, oj, mogłem.
A może chcesz zmienić na pięć?
Chcę zmienić na jeden.
<laughs>
Dobra, niech będzie.
Okej, niech będzie jeden z trzech.
Dobre.
Teraz.
No dobra.
Uuu, dobra.
E, no.
I to niech będzie...
To teraz zastanów się i podaj trzy liczby, z których Kamyk musi wybrać ci co najmniej jedną.
Yy... No to niech będzie trzy, cztery, pięć.
No to Kamyk, kogo bierzemy? trzy, cztery, pięć.
Cztery.
Okej.
Pyka, wybierasz czwóreczkę. To jest, to jest dobra wiadomość dla Pyki, bo on ma fajne pozycje też.
Okej, okej, okej. Eee, p, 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 to u ciebie też czwóreczkę od razu strzelę.
Dobra.
I ja już wszystkie karty wykorzystałem, więc tu już trzeba do końca dociągnąć.
Ja tak samo myślę, że to już... E, dobra, e, to u ciebie teraz jeszcze raz czwórkę.
Ojej, same goldziki.
Jak przed chwilą była dobra czwórka, to tym razem nie może być dobra czwórka.
No dobra, dobra. To u ciebie jedynkę.
Dobrze. No i dwie karty zostały.
Mm.
E, to poproszę piątkę u ciebie.
Okej, to pięć.
Okej.
Mocne, <laughs> w ogóle mocna obrona Kamyka.
No i ostatnia karta u ciebie. Na środku trójeczkę poproszę.
Uwaga.
No to już by nic nie zmieniło. Ale kobieta, powiem ci tak, kobieta.
Nic by nie dało. No to dobrze, wiesz, ktoś musi zarządzać tym zespołem. U mnie ostatni pik.
No nic, to, to, to u ciebie ostatni pik, dwójka. Dawno nie było dwójki chyba.
Też spoko.
No dobra, dobra, niech będzie. E, no i dobra, trenera weź jedynkę.
No i ty też weź jedynkę.
Dobrze, idealnie. Pod, pod, pod
Okej, moi drodzy, no to idziemy ułożyć składziki i widzimy się za momencik w meczu. Zobaczmy, jakie składy, proszę państwa. Co tu się podziało? Powodzonka.
Jedy-, jedyne, z czego jestem bardzo zadowolony, to jakiego napastnika mi wybrałeś.
Ja też jestem zadowolony z napastnika. Cristiano Ronaldo, Neymar, Okocha, to nieźle tam widzę. Piątka z tyłu, <laughs> ja pierdzielę, to wybrałem nieźle.
No nie wiem, nie wiem, już jest git.
A ja miałem cały czas ekran ładowania, teraz na dole trójka.
Ale zajebiste karty, wszystkie szare.
Co jest?
Bruno Fernandes, okej.
To jakoś czekam... O, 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 czekaj.
Jest.
Jest!
Je-
Ja pierdzielę!
Ja pierdzielę.
To było
Ciężka sprawa.
Ja za...
najdłuższe wejście do meczu w historii w ogóle.
Aniołek zaraz wyląduje faktycznie w niebie.
<laughs>
Powodzenia, panowie, niech wygra lepszy. Co tu się podziało?
Nie dziękuję, nie dziękuję.
O.
Jezus.
Oho.
O.
No i naj-, wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim?
Co?
Że piątko z tyłu ja nigdy w życiu nie grałem i nie lubię.
Eee, Ronaldo.
Oj, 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 zobaczymy, Son, będzie okazja. Kamyk może mieć dobry początek.
Nie!
Nie strzelił
Nie!
Witam, witam, witam,
tego.
Nie!
dobra.
Nie!
O.
What? To nieźle się rozpoczyna mecz jak zawsze dla mnie, wiadomo.
<laughs>
O, Dalot.
Jestem ciekawy, jak ta piątka obrońców sobie tu poradzi, chociaż dziura się robi, Kwaracchelia, jest gol!
jeden zero Kwaracchelia, też dobry.
O Boże.
Dobry, szybki początek Kamyka.
Też dobry. No niby piątka obrońców, a dosyć łatwo tam wjechałem w sumie.
No tak, bo ja właśnie wiem, że to jest jakaś specjalna taktyka na to granie tą piątką.
No Kocza też w sumie dobry. Wszystko jest.
Uuu, uuu, Kocza teraz jak ładnie tu wjechał, zobaczmy, Neymar!
O!
Nad
Źle, źle,
Ciekawe, ciekawe.
bramką, okej.
źle się ustawił.
Ale to
Ale ty masz bramkarza takiego średniego, może próbował, po, powinienem...
dobry początek.
No nie, nie, to się akurat no bramkarz się nie wylosował najlepszy.
Nie no, już dziura jest. Po robocie, to będzie pogrom.
Oj, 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 źle pozamieniane, Trincao i
No way!
Jest!
Drugi raz to zrobił!
Jest!
pan impostor!
Mój, mój impostor, mój impostor, jak broni!
Impostor broni!
Oj, nie tu, nie tu.
Lepiej byłoby po ziemi, mam wrażenie. I teraz Heung-min Son, będzie ciężko, dwa
O ja pier... Tu będzie
dwa zero Son.
zero.
pogrom, tu będzie pogrom.
Dosyć pewnie.
No wiesz, ja, ja usłyszałem w ogóle na początku, gramy o pieniądze. Ja wtedy jestem bestia.
<laughs> A już dolary się zaświeciły, już jest po robocie.
Ja wtedy jestem innym człowiekiem, wiesz? <laughs> Tak.
Oj, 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 za bardzo tymi obrońcami wybiega i tu raczej Kamyk ma drogę.
Karny, halo, przecież...
Uwielbiam, karny, daj mi karny.
Nie!
Jezus, no nie!
Co tu się dzieje? Poniekąd pan impostor znowu ratuje.
Słodki Jezu.
<laughs> Ta gra. Kim jest ten Leon i dlaczego on tak broni?
Mocny jest ten Leon, co? Nawet się sam nie spodziewałem.
Zaraz go kupuję do podstawowego składu. Podstawowy skład.
Ronaldo mnie nie uratuje niestety. W tej Fifie. W tym meczu.
Ale Leon jak najbardziej. Leon jest...
Leon to już, no powinno być z pięć zero ogólnie.
A tutaj Son, Bruno Fernandes, Leon Zawodowiec.
No ten Leon! Ach.
Oj, będzie jeszcze chyba bramka do szatni.
No kur...
Son!
No wtra wtrafił, trafił, trafił.
Gol!
To,
trzy do
trzy
to powiem ci,
zera.
zero do połowy.
wybrałeś mi... Powiem ci, wybrałeś mi napastnika, którego, którego bardzo lubię w tej edycji, więc...
No Son akurat w porównaniu powiedzmy do takiego y, Salaha, to Son jest znacznie lepszy.
Fart. O, oczywiście, że tak. Mimo że jeden i drugi ma finezyjki, to ten Son jest... Dobrze, dobrze, dobrze. Kick-offik. Nie, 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 nie robię coś, nie.
<laughs> Jakbyś mi zrobił kick-offa, to bym cię tak... Znalazłbym cię, znalazłbym cię, to nie jest problem.
<laughs>
Nie, nie, ja każdego wyzywam, kto robi, na przykład Aniołek podobno robi kick-offy, to wyzywam takich jak on.
Ja sam powinienem siebie zwyzywać, bo piątkę, ale to nie moja wina, nie miałem wpływu na to.
No nie, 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 nie. Ja grałem z trzy ligi weekendowe piątką. Wtedy byłem wyzywany. Ale nie grało się jakoś tam super wybitnie.
A tu Bruno Fernandes.
No ten Leon.
Oj, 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 Son.
Dziura.
To jest cztery zero.
Eee, są nisko.
Jakiś power shotcik? Ronaldo!
Oj!
Uuu, już!
Oj, oj!
No.
Myślałem.
Szkoda, że nie wpadło. Mielibyśmy jakieś emocje.
Ale siła była, no w sumie tak, Cristiano ma, ma te power shoty, właśnie zapomniałem w ogóle.
No i teraz Ronaldo, zobaczmy.
Dobrze, Dmitrowicz.
Oj, próbuje, próbuje, kąsi
To jest też bramkarz, tylko on
Nie wiem, ja się próbuję
tymi
też, on też ma fajny
rat-,
power shotami.
potencjał, tylko...
próbuję się ratować tymi roż-, tymi power shotami, ale...
Uwaga, Ronaldo, on potrafi wyskoczyć, jest gol!
Jezu, ty, ale on tam się powiesił na nim, ty, co jest?
Wow! Kwadrans do końca.
Nie no, jest Ronaldo.
Może jeszcze, jeszcze.
Wyciąg jednak trochę, ładnie wyskoczył.
Jakieś emocje na koniec. Taka druga bramka dla
Ma
Dobra, jest
Pyki.
piętnaście minut.
honorowa, można i spać.
<laughs> Nie, jakie spać, walczymy!
O której ty chodzisz spać?
<laughs> O której wy, wy to zaplanowaliście te nagrywki, lepiej mi powiedz.
<laughs> No!
O jest.
Son! Wow!
Tak! Wreszcie, dobrze. Nawet, nawet cię Leon nie, nie uratował.
Czekajcie. Ale to jest złoty
No teraz
To jest to.
Son chyba, co?
nawet na Leona taki, taki Sonaldo nie jest.
Złoty.
Uff.
Oj.
Wybij, wybij.
Zobaczmy Ronaldo i gol! Aż to ci się rozkręcili.
Z potknięciem.
pięć do dwóch.
No nieźle. Dobrze, że strzeliłem tą bramkę przed chwilą, bo już by było ciepło, ty.
Ha. Zobaczmy
Oj.
Dobrze, Kalulu.
Zjecha i
Nie złapałem na spalony, nie złapałem.
pięć minut do końca, jeszcze Heung-min Son z akcją Son! I mamy sześć i to
Widziałem, przesunąłeś się, mówię, dobra,
No.
jest G G, proszę państwa.
poczekam.
A ja też to testuję od niedawna, to przesuwanie się bramkarzem, wiesz?
Ale jest pomocne, jest pomocne, często ratuje dupę.
I na koniec jeszcze Leon broni, moi drodzy. sześć do dwóch dla Kamyka i to on awansował do półfinału. No i Kamyk, gratulacje.
Ile już wygrałem pieniędzy?
No minimum pięćset złotych już masz.
Come on!
A czy będzie więcej?
Na farta pięć stów.
Zobaczymy.
Znaczy, Kamyk, jako że już przegrałem, to serdecznie ci gratuluję.
Także
No i przede wszystkim mam nadzieję, że wygrasz to.
Dziękuję.
To przynajmniej nie będzie takiego wstydu, że przegrałem na zwycięzcę turnieju, tak? No.
Dobrze, zrobię to dla ciebie.
linki do kolegów tutaj znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. Ja was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, no i na razie.